Polityka w południe.
Dzień dobry, Michał Kolanko, audycja Polityka w południe. Państwa i moim gościem jest dzisiaj Paulina Piechna-Więckiewicz, wiceprzewodnicząca Nowej Lewicy, dyrektor biura, biura Nowej Lewicy w Sejmie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy może od jutrzejszego wydarzenia właśnie w Sejmie. Okrągły stół wokół zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży. Co to za wydarzenie?
Jak wiemy, rok dwa tysiące dwudziesty drugi zapisał się niechlubnymi zgłoskami w historii Polski. To znaczy mieliśmy do czynienia z najwyższym odsetkiem samobójstw wśród dzieci i młodzieży, wśród młodych ludzi. Te badania opublikowała Fundacja GrowSpace, która zresztą jutro też będzie na, na tym, na tej konferencji. No i ja pomyślałam sobie z naszymi posłami, którzy odpowiadają również za tę sprawę w Sejmie, że potrzebujemy inicjatywy um, takiej właśnie jak Okrągły Stół, która, wokół której zbiorą się psychiatrzy, psychologowie, psychoterapeuci, jednym słowem eksperci, ludzie doświadczeni w pracy z młodymi ludźmi, fundacje, organizacje pozarządowe, czy młodzi ludzie. Bo ja też sobie pomyślałam, że to zawsze cenne, kiedy rozmawia się z ekspertami, ekspertkami.
Czyli jedna, jedna dygresja, że Lewica organizuje to wydarzenie.
Tak, to jest <laughs> oczywiście tak. To jest wydarzenie organizowane przez Lewicę. Odbędzie się jutro o godzinie jedenastej w, w sali imienia Jacka Kuronia w polskim Sejmie. No i zamysł był taki, żeby przy tym okrągłym stole oprócz ekspertów spotkać też młodych ludzi, reprezentantów pokolenia, które, mus, które musi sobie radzić z tymi wszystkimi problemami. No i jestem bardzo zadowolona, dlatego że odzew był bardzo duży. Będą młodzi ludzie z Parlamentu Młodych, będą młodzi ludzie z sejmików wojewódzkich z całej Polski, oczywiście reprezentanci też naszych młodzieżówek. Będą też osoby z Biura Rzecznika Praw Pacjenta. Także będzie to bardzo poważna debata. No i też chciałam od razu zapowiedzieć, chociaż ten komunikat będzie raczej jutro uzupełniony już po, po okrągłym stole, że ta inicjatywa ma trwać. To znaczy to nie ma być pierwsze i ostatnie spotkanie, tylko to ma być spotkanie, które ma być początkiem spotkań, które zakończą się przygotowaniem zmian systemowych, gotowych projektów ustaw, nowelizacji ustaw i przepisów.
A co na pierwszy rzut oka, czy na pierwszy, co jest powodem tego kryzysu zdrowia psychicznego młodych ludzi? Z czego, z czego ten kryzys wynika? On wynika z pandemii?
Ja myślę, że tutaj eksperci wskazują wiele przyczyn, to znaczy po pierwsze, jak wiemy, depresja stała się według, chociażby depresja, no bo oczywiście mówimy też o różnych schorzeniach, stała się według World Health Organization po prostu drugą um, najbardziej groźną chorobą na świecie. W przyszłym roku prawdopodobnie stanie się pierwszą taką chorobą i jest przyczyną samobójstw. Oprócz tego młodzi ludzie przeżyli, tak jak pan redaktor wspomniał, COVID. Zamknięcie, ja mam dwie córki, jedna ma jedenaście, druga ma w tej chwili czternaście lat. Zamknięcie młodych ludzi w przestrzeni domostwa, bez kontaktu z rówieśnikami, bez kontaktu ze szkołą, bez kontaktu ze światem, dla wielu skończyło się tragicznie. Ale też myślę, że my nie doceniamy, bo często mówi się, młodzi ludzie dzisiaj mają wszystko, szczególnie młodzi ludzie w Europie, w Europie Zachodniej, ale też w Polsce, w krajach rozwiniętych. To jest nieprawda. Ten świat wcale nie jest milszy dla młodych ludzi niż był świat dla innych pokoleń. Bardzo przeżywają kryzys klimatyczny. Myślą o tym, co stanie się z ich emeryturami. Mówię o tym starszych reprezentantach młodego pokolenia. Myślą o rynku pracy. Myślą też o tym, jak emocjonalnie przyjmuje ich świat. I musimy też uderzyć się we własne piersi, my dorośli, my rodzice. Tego czasu dla dzieci i młodzieży, efektywnego spędzania czasu ze swoimi dziećmi, um, mamy bardzo mało. I na pewno to też jest przyczyną tego, że młodzi ludzie czują się źle, ale też dostęp, i o tym będziemy jutro rozmawiać, do psychologów. Lewica ma taką propozycję, psycholog w każdej szkole, dostęp do specjalistów, psychologów, psychiatrów, tak jak do wielu też dziedzin w służbie, w ochronie zdrowia, jest po prostu bardzo zły.
A czy szkolnictwo odpowiada dzisiaj na te wyzwania?
Nie, absolutnie nie. A minister Czarnek jeszcze przeszkadza, to znaczy minister Czarnek wypowiadający się na przykład w sposób obrzydliwy o osobach L G B T plus, um, nakręcający spiralę hejtu też, e, szkoła nieprzystosowana do wyzwań nowoczesnej edukacji, um, ale właśnie też nie radząca sobie z problemami um, psychicznymi um, dzieci i młodzieży i nie chcąca sobie radzić. Ja mam to doświadczenie jako matka, także wiem, jak to wygląda.
Ale z drugiej strony jest też tak, że politycy Prawa i Sprawiedliwości, rząd zapowiada kolejne programy no, wsparcia, na, wsparcia dla yy, psychiatrii dziecięcej. To jest...
Tak, to prawda i mam nadzieję, że ktoś, ponieważ zaprosiliśmy Ministerstwo Edukacji, przedstawicieli Ministerstwa Edukacji, Ministerstwa Zdrowia na jutrzejszy okrągły stół i mamy nadzieję, że ktoś się pojawi i będzie chciał z nami porozmawiać. No jednakże wielu ekspertów wskazuje, że te propozycje są um, niewystarczające. Potrzebujemy naprawdę wielu zmian systemowych. Um, potrzebujemy współpracy też szkoły, rodzin, rodziców, um, pracowników, pracownic ochrony zdrowia, systemu służby zdrowia. Tego w tej chwili nie ma. Zdesperowani lekarze szukają miejsc na oddziałach zamkniętych dla dzieci i młodzieży. Te oddziały są zamykane albo tak jak na Podlasiu dopiero taki oddział będzie, bo nigdy go nie było. Um, oddziały dzienne to są oddziały, na których jest naprawdę bardzo mało miejsc. I po prostu te dzieciaki nawet nie mają gdzie się leczyć, gdzie być terapeut- terapeutyzowane.
A to, jest, to się łączy też z samą ochroną zdrowia, tak? A czy to wszystkie, no bo też brak psychiatrów dziecięcych, czy psychiatrów specjalizujących się jest, wynika z tego, że też nie ma wystarczającej liczby lekarzy, albo ci, którzy są, nie chcą pracować.
Tak, oczywiście. Jest bardzo mało psychiatrów dziecięcych i te braki też są oczywiście odczuwalne. No i dlatego też te terminy są takie, tylko w przypadku depresji, w przypadku prób samobójczych każdy dzień to jest dzień za dużo, za długo.
To jest też pytanie o, przechodząc może z tego bardzo ważnego tematu też do tematu, no nie, nie unikniemy tematu też wyborczego, czy, czy kampanii wyborczej, bo tutaj generalnie rozmawiamy po prostu o jakości usług publicznych, tak? Jak, jak one się mają do, do oczekiwań. Czy to jest coś, co, um, to jest coś, co będzie też tematem dla lewicy w, w kampanii wyborczej?
Będzie, bo zawsze jest dla lewicy tematem, nie tylko w kampanii, ale przez cały okres naszego działania, dlatego że lewica uważa, że państwo musi być gwarantem właśnie dostępu obywateli do dobrej jakości usług publicznych, tak? Czyli mówimy o edukacji, mówimy o właśnie ochronie zdrowia i, i ten temat zawsze był i, i, i będzie dla nas ważny, tym bardziej w czasach inflacji, galopujących cen, kiedy no, nie dość, że nie stać nas na różne artykuły w sklepach, no ale też ludzi nie stać na to, żeby chodzić prywatnie do lekarzy, a często muszą to robić ze względu na to, że terminy w publicznej ochronie zdrowia są po prostu no, nieosiągalne lub, no, no nie wiem, na przykład operacja za pięć lat, prawda? No albo właśnie, ja kiedyś szukałam pomocy dla swojego dziecka. Szukałam w prywatnej ochronie zdrowia w pewnym momencie, bo wiedziałam, że te terminy w publicznej ochronie zdrowia, mówię o psychiatrach dziecięcych, są bardzo długie. I nawet w prywatnej, w niektórych placówkach mówiono mi, wie pani, miesiąc, dwa.
A też a na przykład y, mam takie poczucie, jeśli chodzi o kampanię, ale co do, co do kampanii wyborczej, to wydaje się, że przez ostatnie miesiące, od początku tego roku, to jest tak, że pojawiają się, co kilka dni pojawiają się nowe, nowe tematy i one zastępują poprzednie.
I to są bardzo drogie usługi też.
Na przykład teraz, wydaje się, że dzisiaj w Sejmie, no trwa dosłownie teraz posiedzenie Komisji Sejmowej o uchwałach dotyczących yy, Jana Pawła drugiego, świętego Jana Pawła drugiego, bo P S L zgłosił własną uchwałę, Prawo i Sprawiedliwość własną, no i to ma być, wydaje się, że Prawo i Sprawiedliwość chce z tego zbudować też temat w jakimś sensie kampanijno-wyborczy.
No ja myślę, że tutaj mamy do czynienia z... Jest kilka przyczyn tego, że dzisiaj ta komisja obraduje na posiedzeniu te projekty uchwał. Oczywiście dla mnie one są kuriozalne.
Projekt P S L również?
Ja generalnie, no P S L też wczoraj bronił godności Jana Pawła drugiego, składając gdzieś bodajże kwiaty.
Było takie wydarzenie.
No więc jakby, tak, znaczy generalnie cała ta obrona jest dla mnie kuriozalna, dlatego że rozumiem, jest odpowiedzią na to, um, po pierwsze na um, materiał e, dziennikarza T V N dwadzieścia cztery, który ujawnia materiały, które mają świadczyć o tym, że Jan Paweł drugi wiedział i brał udział w tuszowaniu pedofilii w kościele. Więc rozumiem, że no, naruszona została wielka świętość i teraz wszyscy, którzy mają konserwatywne poglądy, czują się zobowiązani bronić pamięci papieża, przedkładając nad te zarzuty zasługi Jana Pawła drugiego dla polityki, dla Polski i tak dalej. Naprawdę można tuszować pedofilię i jednocześnie mieć zasługi dla swojego kraju.
Ale też na przykład mój szef działu Kraj Rzeczpospolita, redaktor Krzyżak w niedawnej wypowiedzi dla Polskiej Agencji Prasowej, no zwraca uwagę, że są wątpliwości. Redaktor Krzyżak się specjalizuje w kwestiach Kościoła i odnotowuje jego, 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 jego tutaj mogę zacytować, że mówi o tym, że stawianie, no, że są po prostu wątpliwości, czy można tak postawić tezę. Stawianie tezy, że kardynał Wojtyła tuszował pedofilię, jest nadużyciem, tak mówi on, szef działu krajowego Rzeczpospolitej po właśnie po tym materiale. Więc jest dysk- więc nie, to nie jest sprawa,
No tak, tylko to jest, a tylko, tylko właśnie, panie redaktorze, ja uważam, że to jest kuriozalne, nie dlatego, że ja uważam, że ta dyskusja y, nie ma prawa się odbyć i że ktoś nie ma prawa, tak jak wspomniany przez pana redaktor, do własnego zdania. Tylko ja uważam, że to jest dyskusja między dziennikarzami, historykami, ekspertami, a nie, że politycy, rozumie pan, panie redaktorze, w projekcie uchwały, w uchwale zdecydują, czy Jan Paweł drugi tuszował, czy nie tuszował. I no, no, to jest kuriozalne.
ale to właśnie, i to jest i to jest właśnie, i to jest właśnie, dlatego wracam do tego pytania, na ile to jest w ogóle możliwe, żeby to był temat czy wyborczy, czy pani zdaniem to, to jest coś, o czym, co ludzi może poruszyć, bo niektórzy porównują sytuację do dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdy było słynne wystąpienie redaktora Leszka Jażdżewskiego z Liberté przed wystąpieniem przewodniczącego Tuska w, w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku, które było ostrym atakiem na, na Kościół, tak mówiąc delikatnie, i stało się natychmiast tematem dla Nowogrodzkiej, czyli dla, dla siedziby, w siedzibie Prawa i Sprawiedliwości, natychmiast przetworzono to na temat kampanijny.
No, tak. Ja myślę,
Teraz, teraz wydaje się, że, że, że jest podobna próba.
jestem głęboko przekonana o tym, że Prawo i Sprawiedliwość chce ten, jakby tę kwestię rzeczywiście włączyć do tematów w kampanii wyborczej, dlatego że to oczywiście spolaryzuje społeczeństwo i będziemy mieli dalej wojnę polsko-polską. Ponadto no nie ukrywajmy, że w tym tygodniu w polskim Sejmie stały się, stało się też kilka rzeczy. Na przykład mamy do czynienia z protestem opiekunów osób z niepełnosprawnościami, którzy walczą o to, żeby na przykład mogli pracować i opiekować się swoimi dziećmi i mieć więcej pieniędzy po prostu na to, żeby opiekować się swoimi dziećmi. No i na pewno moim zdaniem Prawo i Sprawiedliwość cynicznie chce trochę odejść od tematu śmierci synka pani poseł Magdaleny Filiks, co jest też bardzo przykre, bo powinno po prostu przeprosić za to, że brało udział w nagonce na panią poseł. I, i, i te, to jest kilka przyczyn, dlaczego ten temat moim zdaniem się pojawia, ale oczywiście kwestia, czy Jan Paweł drugi tuszował, czy nie tuszował pedofilię, spolaryzuje społeczeństwo i będzie bardzo przydatne dla PiSu w debacie kampanijnej, w debacie publicznej.
A kwestia, a kwestia, a kwestia tego raportu, o którym było, o którym też była informacja w serwisie informacyjnym, że radni Warszawy domagają się tego, żeby Warszawa się wycofała z uczestnictwa w tej organizacji C czterdzieści, raport z dwa tysiące, sprzed wielu lat, który się jak bumerang wrócił do debaty publicznej, jest znowu przetworzony przez tą machinę, machinę kampanijną Prawa i Sprawiedliwości w, w, w temat pod tytułem Rafał Trzaskowski, prezydent Trzaskowski chce, za, chce zabronić Polakom jedzenia mięsa.
To jest, ja nie chciałabym nadużywać w pana programie, redaktorze, słowa kuriozum i kuriozalne, no ale to jest kolejna kwestia. Znaczy gadanie o tym, że, przepraszam, bo to jest już takie gadanie, bo to nie jest poważna debata publiczna, o tym, że ktoś chce zmuszać Polaków do jedzenia świerszczy i zabronić jednocześnie Polakom jedzenia mięsa. Zwłaszcza, że to też jest, szanowni państwo, bardzo cyniczna gra, bo każdy, kto zna przepisy um, dotyczące samorządu, ja jestem prawniczką, też się specjalizuję w samorządzie lokalnym, wie, że żaden prezydent, żaden wójt, ani burmistrz nie ma takich możliwości, żeby zabronić obywatelom danej gminy jedzenia czegokolwiek.
No ba, wydaje się, że, wydaje się, że dzisiaj w obecnym polskim systemie prawnym też nawet ustawodawca nie miałby takiej możliwości.
No oczywiście, że tak. I już tak ruszyłam ten poziom samorządowy, no bo tutaj radni o tym mówią.
Mówiąc tak, no dzisiaj trwa też sesja Rady, Rady Warszawy.
Po prostu to jest, szanowni państwo, to się nie wydarzy. To żeby była jasność.
Natomiast jest, jest też tak, że właśnie, bo cały czas, no bo wchodzimy w ten bezpo-, okres tej bezpośredniej kampanii wyborczej. Yy, politycy lewicy w, w terenie, politycy Platformy w terenie. Niedawno rzecznik, rzecznik, rzecznik,
Tak, tak. W przyszłym tygodniu jesteśmy w województwie łódzkim, w województwie świętokrzyskim.
rzecznik, rzecznik Bochenek, rzecznik Prawa i Sprawiedliwości, zapowi- Prawa i Sprawiedliwości zapowiadał też, że niedługo politycy Prawa i Sprawiedliwości, premier Morawiecki, premier Szydło, była premier Szydło, a później prezes Kaczyński też wróci do tego objazdu. No i myślę, że wyborcy też będą bardziej już zwracać uwagę, nie tylko my jako, ja jako obserwator polityki, pani jako polityczka, że będą bardziej zwracać uwagę na to, co się, co się dzieje. Nie tylko, bo my się tym zajmujemy zawodowo i, i nie mamy specjalnie wyboru. Natomiast wyborcy będą się...
Ja chciałam podkreślić, że ja chcę uczestniczyć <laughs> oczywiście w wyjazdach lewicy. To nie jest tak, że nie mam wyboru.
Oczywiście, ja też chętnie relacjonuję wydarzenia polityczne, to też nie jest tak, że nie mam wyboru w tej sprawie, ale, o co, ale chodzi o to, że zajmujemy się tym zawodowo. Wyborcy w marcu, kwietniu, a na pewno we wrześniu, październiku no już będą też zwracać uwagę na, na kampanię wyborczą, tak jak, tak jak, tak jak my przez ostatnie, ostatnie miesiące, nawet lata. I co zobaczą? Co zobaczą ze strony lewicy na przykład?
Ze strony lewicy zobaczą merytoryczne e, propozycje. To jest to, o czym rozmawiamy w trakcie tej trasy partyjnej, ale też rozmawialiśmy w trakcie trasy klubowej, między innymi o godnych emeryturach, o godnych płacach, o równych płacach, o prawach kobiet, um, o projekcie teraz już inicjatywy ustawodawczej, obywatelskim projekcie renty wdowiej, um, o tym, że każdy obywatel i obywatelka, tak jak wspominałam, potrzebuje dobrych um, usług publicznych, o tym, że każdy potrzebuje móc realizować swoje prawa, w tym prawo kobiety do decydowania o własnym ciele, o tym, że mamy prawo wierzyć w co chcemy i kiedy chcemy, i o tym, że przede wszystkim mamy prawo do bezpiecznego świata, bezpiecznej Polski bez nienawiści. A to, co zobaczą ze strony polityków na przykład Prawa i Sprawiedliwości, obywatele i obywatelki, to nakręcającą się spiralę hejtu. Ja w ogóle nie wiem, czy obywatele zauważą różnicę między tym, co się dzieje cały czas, a kampanią wyborczą, dlatego że ja mam wrażenie, że my jesteśmy już tak przebodźcowani jako społeczeństwo tym, jak ta debata publiczna schamiała, przepraszam za wyrażenie, że nie wiem, czy będzie coś w ogóle jeszcze robiło wrażenie. Ja obawiam się, że już po prostu ludzie spodziewają się wszystkiego, co najgorsze.
A co do z tego, czego się można... Będziemy to, będziemy to śledzić i obserwować. Natomiast co do tego, co się ludzie spodziewają, ludzie mogą, czy wyborcy mogą się spodziewać, że przed wyborami te partie opozycyjne, no, tworzące blok senacki, upraszczając, zgodzą się na kogoś, kto będzie kandydatem na premiera?
Tak, tak. Ja uważam, że i też tak moja partia uważa, że kandydata na premiera wyznacza się wtedy, kiedy się wygrywa wybory.
A czy... Yy, hmm?
Bo, bo przed wyborami to jest falstart.
No bo na pewno pani śledzi tą dyskusję.
Myślę też, że przy, może przynieść pecha po prostu.
Yy, śledzi taką dyskusję, która jest po stronie, po stronie, nazwijmy to, środowiska mm, szeroko pojętej Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej są dyskusje, czy może Rafał Trzaskowski powinien być kandydatem na premiera, a nie domyślnie Donald Tusk, a z, z drugiej strony politycy lewicy czasami też, niedawno słyszałem wypowiedź, chyba dzisiaj rano nawet przewodniczący, współprzewodniczący partii Razem Adrian Zandberg mówił, że to mało prawdopodobne, żeby Donald Tusk był, był premierem, więc ta, ta debata jest.
Ja nie wiem, czy akurat tutaj z przewidywaniami Adriana do, do końca się zgadzam, natomiast ja po prostu uważam, że to, to powinno się zadziać po wyborach.
Chociaż
Zazwyczaj jest tak, że największe ugrupowanie wyznacza tego kandydata, ale w historii Polski, jak pan redaktor wie doskonale, też już bywało tak, że premierem zostawał niekoniecznie kandydat największego ugrupowania parlamentarnego.
znaczy lider, lider Akcja Wyborcza Solidarność, lider Marian Krzaklewski nie został premierem, został premierem profesor Buzek. To taki przykład.
Na przykład.
Rząd Buzka zresztą przeprowadził,
Tak jak premier Pawlak też, więc dlatego to nie jest coś takiego, co można powiedzieć na sto procent przed wyborami, że się wydarzy. My jako opozycja musimy się przede wszystkim skupić na tym, żeby te wybory wygrać, dać Polakom nadzieję, a potem wybrać kandydata bądź kandydatkę na przykład, który będzie mógł połączyć nas wszystkich i zrealizować cele, które sobie wyznaczyliśmy, między innymi w Pakcie Senackim.
Ale też, a czy jak rozumiem, ta propozycja przewodniczącego Czarzastego, żeby podpisać taką wstępną deklarację o tworzeniu rządu, to też jest aktualny pomysł Lewicy, że do tego Lewica też chciałaby dążyć.
Tak, dlatego że my mówimy też od jakiegoś czasu, że powinniśmy też mieć przygotowany pakiet ustaw, propozycji ustawowych, legislacyjnych, żeby też obywatele i obywatelki mieli takie głębokie przekonanie, że są na stole konkretne propozycje, za którymi oni e, głosują i że my wszyscy, tak, zobowiązujemy się te propozycje realizować.
O tym, jak będzie wyglądała ta debata, miejmy nadzieję, że będzie rzeczywiście merytoryczna, bo tych emocji też w mediach społecznościowych mam wrażenie, że, że jest za dużo i to się przekłada na, na wszystkich. Będziemy to śledzić, debatę sejmową dzisiaj, dzisiaj też. Teraz bardzo już dziękuję za rozmowę Państwa i moim, Państwa i moim gościem.
Dziękuję bardzo Państwu, dziękuję.
Dzisiaj była Paulina Piechna-Więckiewicz, wiceprzewodnicząca Nowej Lewicy i szefowa biura Lewicy w Sejmie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.